Bajeczki Maszy.
No dobrze, moje wykochane. Ja teraz wychodzę, przed obiadem wrócę. A wy się tu grzecznie zachowujcie, nie szalejcie, drzwi nikomu nie otwierajcie, żeby się wam co złego nie przytrafiło. Jakaś niemiła historia, jak na przykład siedmiu koźlątkom. Zaraz ją wam opowiem.
Wilk i Siedem Koźlątek.
Żył sobie wilk i siedem koźlątek, tylko że koźlątka słuchały się mamy, a wilk nikogo w ogóle się nie słuchał. I dlatego wyrósł na takiego niedobrego, źle wychowanego, no chuligana po prostu. Któregoś dnia mama koźlątek wybrała się do sklepu po mleko. No może nie po mleko, jednym słowem, no coś tam jej było potrzebne ze sklepu. Kapusta może? Mama koza wychodzi do sklepu, a koźlątkom mówi: siedźcie grzecznie, drzwi nikomu nie otwierajcie. Nawet jakby powiedzieli, że przyszli z policji albo z tych, no, wodociągów. Otwórzcie dopiero, jak usłyszycie taką oto piosenkę. Ładne nóżki, ładne różki, a gdzie wasze uszki? Och ty, to nie to. Tak powinno być. Dzieciąteczka, koźląteczka, nie lękajcie się, otwierajcie się, mama wasza wróciła i wam mleczko. Zaraz, zaraz, przecież po kapustę poszła, więc trzeba o kapuście zaśpiewać. Dzieciąteczka, koźląteczka, nie lękajcie się, otwierajcie się, mama wasza wróciła i kapustę przyniosła. O, a wilk wziął i podsłuchał piosenkę. Ależ niedobry ten wilk, wiadomo przecież, że podsłuchiwać nieładnie. I jak tylko koza poszła, wilk zaczął dobijać się koźlątkom do drzwi i śpiewać. Dzieciąteczka, koźląteczka, mama wasza wróciła i wam mleczko przyniosła. Dobra sobie mama, rycząca jak ciężarówka. Więc koźlątka powiedziały wilkowi: idź stąd, ty nie jesteś nasza mama. Nasza mama poszła po kapustę. I nie otworzyły mu drzwi. Uch, ale wilk miał taką straszną, straszną chętkę na koźlątka. Co więc wymyślił? Poszedł do kuźni i poprosił kowala, żeby mu ten jego wilczy głos zrobił takim cieniutkim jak koźli. No to kowal wziął ogromny młot i kowadło, a potem... Wow!
Łaps! Złapał wilka i wykuł mu na kowadle piskliwy głosik. I wilk zaczął myczeć nie gorzej od kozy. Zaraz też poleciał znowu do koźlątek i takim zaśpiewał. Koźląteczka, dzieciąteczka, nie lękajcie się, otwierajcie się. Mama wasza wróciła i wam mleczko. Pfu! I kapustę przyniosła. A głupiutkie koźlątka ucieszyły się. Mamusia, mamusia przyszła! Wołają i biegną drzwi otwierać. I tylko najmniejsze koźlątko poczuło, że coś tu nie gra. I w piecu się schowało. A wilk wparował do domku i pozostałe 6 koźlątek jedno po drugim połknął. I nawet się przy tym nie zakrztusił. Omiótł wzrokiem wszystkie kąty i jeszcze jednego koźlątka szuka. Usłyszał, jak w piecu coś kichnęło. A, zawołał. To tu się, koziołku, schowałeś. Poczekaj, poczekaj, zaraz i do ciebie się dobiorę. Głosik wilk miał cieniutki, ale straszniutki. Cały aż się trzęsie ze złości, zębami kłapie, ale do koźlątka dosięgnąć nie może. W takim razie postanowił wilk dmuchać, żeby piec rozwalić. Dmuchnął raz, tylko z pieca sadza poleciała. Dmuchnął drugi, jak wiatr w kominie zagwizdał. Wilk wziął potężny rozpęd i jak nie dmuchnie trzeci raz. Aż cały poczerwieniał od tego. Głupi ten wilk, dmucha, dmucha, a dla pieca to całe jego dmuchanie to jak dla słonia pchła. Jasne, że nie zdmuchniesz, bo piec był kamienny. No to sobie pomyślał. Przez komin się do tego małego dobiorę. I zaczął gramolić się na dach. A ciężko tak z napchanym brzuchem po dachu łazić. Dwa razy spadał, wszystkie kolana sobie poobcierał. Rzepów i kolców co niemiara na ogon nałapał. W końcu jakoś wlazł. Wleźć wlazł, ale w komin wcisnąć się nie może, bo nabity koźlątkami brzuch mu przeszkadza. Wyciągnął więc wilk wszystkie koźlątka, posadził na dachu według wzrostu. Siedźcie mi tu cicho, mówi, i nie szalejcie, bo was zjem. A sam myśli sobie, dobiorę się do tego najmniejszego paskudnego, a potem z powrotem te tu wszystkie sobie połknę. Lezie wilk kominem. Ledwo, ledwo się przeciska. Cały sadzą się wymazał, aż tu nagle słyszy, jak tam w dole ktoś zapałkę zapala. A to koza wróciła i piec zapala, żeby kapustę gotować.
W tym czasie, gdy wilk przeciskał się przez komin, ona zdążyła już i piosenkę jak trzeba odśpiewać, i koźlątka swoje z dachu zdjąć, i na malucha nakrzyczeć, że w piecu siedział. Wreszcie w piecu rozpaliła. Wilkowi zaczął się ogon palić. Zawył wilk i zakrzyczał. Co wy wyprawiacie? Przecież to boli! Ledwo, ledwo udało mu się wykaraskać z komina. Uciekł do lasu ogon sobie wylizywać. A koza oczy wybałuszyła. Nie rozumie, skąd się w jej piecu wilk wziął. Wtedy siedem koźlątek wszystko jej opowiedziało. No, i taka to historia była. Oj, zagadałam się z wami, spóźnię się. A wy, jak chcecie kapustę jeść, to nieznajomym ludziom drzwi nie otwierajcie. Coś chyba za mało tych klocków. Co to jest? To niby ma być wieża? Jak już cokolwiek robisz, to zrób to porządnie, na wieki, bo to różnie może w życiu być. Ot na przykład
Lisica i Zając.
lisica miała chatkę lodową, a zając trzcinową. No i oczywiście jak przyszła wiosna, to chatka lisicy się roztopiła i tylko kałuża po niej została. Przyszła lisica do zająca cała mokra i mówi tak. Zajączku, zajączku, szybko nogi, pozwól mi u siebie pomieszkać. A zając taki dobry był, więc mówi. No jasne, jasne, wchodź, lisiczko, wchodź, nie krępuj się, tylko mi tu nie nabróć. Ogrzała się lisica u zająca, wysuszyła, ogon rozpuściła, rudy jak nie wiem co. Ogląda się w lusterku i zachwyca sobą. A zając, szaraczek zaczął ją denerwować. Uszy miał takie długie, oczka zezowate, a ogonek taki malutki, no żart jakiś. Więc postanowiła lisica zająca wygnać. Uciekaj mi stąd, szaraku jeden, ale szybko, pókim dobra i cię nie zjadłam. Tak, tak, żebym cię tu więcej nie widziała. Idzie zajączek, płacze, a tu na spotkanie mu wychodzi pies. A czemu ty, mały, płaczesz? A wiesz, piesku, miałem ja chatkę trzcinową, a lisica lodową. Przyszła wiosna, chatka lisicy stopniała. Dałem jej u mnie pomieszkać, a ona mnie wygnała. Nie załamuj, zajączku, uszu, coś na to poradzimy. Pójdziemy do tej ogoniastej i tak jej pokażemy, że hej. No i poszli. Jak pies zaczął szczekać, to lisica nawet się nie przestraszyła. Leżała sobie na piecu, leżała, a potem jak nie krzyknie, a kto mi tam tak ujada? Jak zaraz wyskoczę, jak pogonię, to polecą kłaki po kątach.
Pies zatrząsł się ze strachu, ogon pod siebie podkulił i już chciał uciekać, a lisica do niego tak. Już dobrze, dobrze, nie bój się, właź, we dwójkę będzie nam weselej. Ale ty, szaraku, zmiataj mi stąd, jeszcze na mnie naskarżył, skarży pyta jeden. Idzie zajączek ścieżynką i płacze, a tu naprzeciwko niego idzie wilk i mówi: oj ty zając, zając, zaraz cię zjem. Nie zjedz mnie, wilku mój szary, to ci piosenkę zaśpiewam. I zaśpiewał. Jestem sobie pierniczek, choć do czterech nie zliczę, biegnę sam na ulicę. Nie, coś ja wam nie to śpiewam. Aha, tak. I mówi mu zajączek. Miałem ja chatkę trzcinową, a lisicę lodową. Przyszła wiosna, chatka lisicy stopniała. Dałem jej u mnie pomieszkać, a ona mnie wygnała. Ładne rzeczy, powiedział wilk. Nie smuć się, poradzimy sobie. I poszli. Ledwo wilk wziął się za wypędzanie lisicy, a ona go przez okienko zobaczyła i woła. Mój przyjacielu, zachodź do nas, we trójkę weselej. Tylko po coś ze sobą tego zająca przytargał, a pogońże mu kota. Idzie zajączek drogą i płacze, a tu na spotkanie mu wychodzi niedźwiedź. A czemuż ty, zającu, płaczesz? Ach, misiu, miałem ja chatkę lodową, a lisica trzcinową. Pfu, odwrotnie było. No nieważne. Grunt, że lisica z domu mnie wygnała. Chodź, to ci pokażę. I poszli do chatki. A tam już całe mnóstwo zwierząt siedziało. Zupełnie jak w zoo. I myszka pliszka, i ropuszka w kapciuszkach, i byczek silny jak koń, i nawet jeden słoń. Kogo tam nie było, ledwo się wszyscy mieszczą. Pomyślał niedźwiedź, jak nie ryknie. No, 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 ależ to świetny zwierzyniec. Ja też chcę w nim żyć. I włazi, włazi. Pcha się do środka normalnie jak traktor, że nie zatrzymasz. Wielki szum się podniósł. Małe piszczą, duże ryczą, a deseczki trzeszczą. No i rozwalili oczywiście cały dom. Cud, że nie potratowali się nawzajem. Tak więc wam mówię, jak się chcesz z kimś zaprzyjaźnić, to dom trzeba postawić wyższy i solidniejszy. Powiedzcie, słoneczko moje, pierniczki jadacie? A kto je zrobił, nie wiecie. To posłuchajcie, co wam opowiem. Żyli sobie siostrzyczka i braciszek.
Jaś i Małgosia.
Ich rodzice pojechali na jarmark za sprawunkami. Jaś i Małgosia nie posłuchali się rodziców. Poszli do lasu i zabłądzili. Las był ciemny i ponury. Patrzą, a w jego środku piec stoi, a w piecu pełno pierniczków, aż się wysypują. Zdziwili się Jaś i Małgosia, aż tu nagle piec przemówił do nich strasznym, chociaż ludzkim głosem. Zjedzcie, dzieci, moich pierniczków! Jaś ucieszył się bardzo, ale siostrzyczka Małgosia szepcze mu na ucho. Lepiej nie próbuj tych pierniczków, nie wiadomo co to. Braciszek jej nie posłuchał i zjadł wszystkie pierniczki. I jak nie zacznie zawodzić? Pić mi się chce, pić, pić! Wiedziałam, że tak będzie, pomyślała Małgosia. A braciszek jak na złość jeszcze do tego czkawki dostał. Aż tu nagle bęc! I rzeka mleka z kisielowymi brzegami się pojawiła. Już dobrze, przestań wyć, mówi siostrzyczka do brata. Zaczekaj tu, kisielku z mleczkiem zaraz ci przyniosę. Ale braciszek, o źle wychowany, nie chce niczego słuchać, po trawie się turla i krzyczy. Nie będę na nic czekał. Napiję się wody z tego śladu po koźlim kopytku. No, co to za niemądry chłopiec, przecież wie, że z kałuży pić nie wolno, tam są bakterie. Ale on i tak się nie posłuchał. Stanął na czworakach, wysunął język i zaczął pić ze śladu po kopytku. Małgosia jak na złość ugrzęzła w kisielowych brzegach, więc tylko krzyczy do niego. Braciszku, nie pij tej wody, bo się w koziołka zmienisz! A brat nie zwraca na nią uwagi i spokojnie sobie chłepce. Jakie tam w tej wodzie bakterie były, to ja nie wiem. Grunt, że nagle mały Jaś cały pokrył się sierścią. A rosnąca nieopodal jabłonka przymilnie mówi do niego tak. Popróbuj, Jasiu, moich jabłuszek. Jaś spróbował. I na głowie mu rogi wyrosły, a na nogach kopytka. Całkiem się zamienił w koziołka. O tak. A wtedy właśnie przelatywały tamtędy dzikie łabędzie i usłyszały, jak na dole coś głośno ciamka. A to koziołek jabłka łapie i tak je zgrabnie chrupie, że nawet ogryzki nie zostają. Zdziwiły się dzikie łabędzie i postanowiły koziołka babie Jadze pokazać. Zleciały w dół i porwały Jasia do chatki na kurzych łapkach. A koziołeczek tak się babie Jadze spodobał, że taki gładziutki, taki mięciutki, taki tłuściutki, że zachciało się babie Jadze zjeść koziołka.
Rozpaliła więc w piecu, podśpiewując sobie. Miała baba koźlątko, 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 upiekła je na miękko, na miękko, hej! Wystraszył się koziołeczek i zameczał w głos na cały las. Ogień zapalony, garnek nastawiony, nóż już naostrzony. Zjeść mnie tu chcą! I co sił w nogach rzucił się uciekać z powrotem w tamto miejsce, no tam, gdzie jego siostra wyłaziła z kisielu. Baba Jaga patrzy, a tu koziołek jej uciekł, więc posłała dzikie łabędzie za nim w pogoń. Mała Małgosia siłą wyrwała się z kisielu, złapała braciszka na ręce. Ale że nie wiedziała, gdzie by się tu schować, to się rozpłakała. Wtedy piec zawstydził się, że nakarmił Jasia takimi pierniczkami i ukrył biedne dzieci. A dzikie łabędzie przeleciały obok. Jeszcze długo potem Małgosia błądziła po lesie. Ale braciszek koziołek nosem wywąchał drogę do domu. Tam już mama z tatą z jarmarku wrócili. Potem długo jeszcze wozili Jasia po różnych doktorach i zastrzyki różne mu robili, dopóki znów człowiekiem się nie stał. Więc wy lepiej żadnego jedzenia w obcym miejscu nie próbujcie. Ani wody surowej nie pijcie, tylko przygotowaną, bo jeszcze w koziołka się zamienicie, a lekarze nie pomogą. Niektórzy uważają, że ubieranie świątecznej choinki to łatwizna. Nie, kochani moi, jeśli dekorowanie przebiegnie nieprawidłowo, to wiecie, co może się stać? Zaraz wam opowiem.
Wilk i Lis.
W pewnej wsi żył sobie rybak, a z nim jego żona. A razem z nimi, znaczy w pobliskim lesie, mieszkał sobie chytry lis, który, no, ciągle rybakowi rybki podkradał. I gdzieś tak przed świętami rybak przystroił choinkę, a później zaczęło mu się trochę nudzić tak czekać i czekać na te święta, więc mówi do żony: pójdę trochę ryby połowić. Usłyszał to lis i o rybkach zamarzył. Pobiegł prędziutko na drogę, położył się w poprzek. Leży i całkiem nieżywego udaje. Zobaczył rybak lisa. O, ucieszył się, w sam raz dla żony na kołnierz do palta. Zarzucił lisa na sanie i tak sobie razem na to łowisko dojechali. Rybak nad przeręblem rzeczy rozłożył i zaczął ryby łowić. Długo siedział, aż się nawet zdrzemnął, a rybka nie bierze i nie bierze. Lis zaczął się niecierpliwić i po troszku z sań wyglądać.
A tu nagle jak ktoś mu zza pleców nie warknie. A ty co tu robisz? Lis omal ze strachu nie umarł, za serce się złapał, a to okazuje się był wilk. Zwariowałeś, ty szary wilku, ty? Przecież nie można tak niewinnych ludzi, tfu, znaczy lisów straszyć. A co ty, rybaka nie widzisz? A pierwsza rybka moja, a druga moja! Radośnie podskoczył wilk. Nie, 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 nie. Druga też moja i trzecia też, bo to mój rybak jest. Znajdź sobie własnego, niech dla ciebie ryby łowi. Posmutniał wilk. Gdzie ja sobie takiego rybaka znajdę i to jeszcze przed świętami? To sam sobie rybki łów, zaśmiał się lis. Ale ja nie umiem łowić, mówi wilk. Ach, czemu wszystko musi być na mojej głowie? A co tam trzeba umieć? Opuszczasz ogon do przerębli i śpiewasz coś wesołego, żeby ryby zanęcić. I powlókł się wilk przed siebie. Znalazł gdzieś przerębel, opuścił w wodę ogon i zaśpiewał. Choinka długo w lesie rosła, wreszcie z lasu wyszła. A tak swoją drogą, to rybki też obchodzą święta. Wszystko to tak jak u ludzi robią, nawet tort mają, tylko choinki nie ma. A tu proszę, wilcze ogony w wodzie tak się roztrzepują, że stają się bardzo podobne do choinki. Tyle, że szare, do góry nogami, no i na suficie. No i rybki zaczęły przystrajać tę swoją szarą choineczkę. A wilk czuje, że mu się coś do ogona przyczepiło. Ucieszony, że mu się coś złowiło, jeszcze głośniej zaśpiewał. I cała ślicznie przystrojona w święta do nas przyszła. Ryby się też ucieszyły i zaczęły wokół swojej ogonowej choinki węża robić. Pora wyciągać, pomyślał wilk i szarpnął ogon. Nie idzie. Szarpnął jeszcze raz. Nic z tego. Tu już wilk wpadł w lekką panikę. Pomocy! Ogon z rybą się nie wyciąga! A tak naprawdę to wiecie, co się stało? Kiedy wilk sobie śpiewał, przerębel zamarzł i ogon mu przymarzł. Usłyszał lis, jak wilk zawodzi. Już, myśli sobie, rybek nałowił i zje je wszystkie beze mnie. Machnął lis łapką na swojego rybaka i pobiegł do wilka. Próbują we dwóch razem ogon wyciągnąć, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Nie dam rady, mówi wilk. Zawołaj człowieka. Mamy tu sytuację bez wyjścia.
Rybak za lisa, lis za wilka, wilk za ogon. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał rybak żonę, a ta pieska, a ten kotka, a ten myszkę. I jak oni wszyscy naraz pociągnęli, to w końcu wyciągnęli ogon. No, bez ryby rzecz jasna, ale za to całe w choinkowych ozdobach. I akurat wtedy święta przyszły. Więc ja wam mówię, że w święta najważniejsze, żeby choinkę dobrze ubrać. Bo przecież choinka jest najważniejsza, a nie poczęstunek. Tak, tak, tak. Siedzicie tutaj i nie wiecie, że zima przyszła. Śniegu napadało. A może nawet i o dziadku Mrozie nic nie wiecie? No dobrze, posłuchajcie bajki.
Dziadek Mróz.
Żyła sobie pewna niedobra, oj niedobra kobieta i miała dwie córki. Jedną rodzoną, a drugą pasierbicę. Rodzoną córeczkę kobieta rozpieszczała. Owocami i słodyczami ją karmiła, a ta córeczka i tak kaprysiła. A to obwarzanek za suchy, a to lizaczek niesłodki, a to lalka się zgubiła. A ta pasierbica odwrotnie. Była dobra, nigdy nie kaprysiła i wszystko w domu robiła. A i tak jej macocha nie lubiła. Aż w końcu wzięła, wywiozła ją do lasu i tam wyrzuciła. Siedzi dziewczynka samiutka pod drzewem, całkiem już zmarzła. Aż tu nagle Baba Jaga w wiadrze leci. Wylądowała w pobliżu, a zza drzewka jak nie wyskoczy na nią dziadek Mróz i krzyczy. A kysz, znowu mniejszych krzywdzisz? A Baba Jaga mu na to. Nie jadam mrożonych dziewczynek. Zobacz, ona się zaraz w sopelek zamieni. A ja i bez tego dopiero co anginę miałam. Tak wszystko zmroziłeś, że mojej chatce kurze łapy do ziemi przymarzły. Ani tyłem do lasu, ani do mnie przodem się nie odwraca. Oj, dobrze już, dobrze. Znikaj stąd, a kysz. Obiecuję, że jutro w kraju nastąpi ocieplenie. I tak śmiesznie to powiedział, <laughs> jak w telewizji. No, jak w tej prognozie pogody mówią. Wtedy Baba Jaga z powrotem do wiadra wlazła i odleciała do chatki. A dziadek Mróz podszedł do dziewczynki i tak jakoś dziwnie ją zapytał. Ciepło ci i miło, dziewczynko?
Cieplutko, dziadku, odpowiada ona. Dziadek Mróz widzi, że to dobrze wychowana dziewczynka i uprzejma, więc zdecydował wziąć ją do siebie i zawiózł dziewczynkę do swego lodowego pałacu. Będziesz mi, mówi, poduchy trzepać, ale tak, żeby pierze w różne strony leciało. I wtedy na ziemi śnieg będzie padać, pałac będziesz pięknie sprzątać, a wtedy słoneczko zaświeci. A jak się dobrze sprawisz, to cię obgotuję, nie, opakuję, nie, oflaguję? No jakżeż on to powiedział? A, już wiem, obdaruję! Dziewczynka tak dobrze się spisała, że dziadek Mróz nachwalić się jej nie mógł. I postanowił ją zagrodzić, znaczy nagrodzić. Zabrał dziewczynkę na polanę, gdzie przy ognisku siedziało 12 miesięcy i każdy jej coś podarował. Wiosenne miesiące ogromny kosz kwiatów, letnie grzyby i jagody, a jesienne worek kartofli. I jeszcze tam, no, takie coś, co się jesienią zbiera. A, ziemnik! Dziadek Mróz wraz z zimowymi miesiącami dorzucili jej jeszcze trójkę białych koni, sanie i choinkę na święta. Aha, no i jeszcze całą szafę pełną ubranek. Wróciła dziewczynka do domu rumiana i bogata. Zobaczyła ją zła macocha. Od razu przyskoczyła i dawaj wypytywać, skąd ona to wszystko wzięła. Pasierbica dobra była. Postawiła worek kartofli w kącie i wszystko im opowiedziała. Wtedy zła baba zaraz wzięła swoją rodzoną córkę i do lasu ją wywiozła. Siedzi tam pod drzewkiem, prycelka pogryza i tak strasznie kruszy, że aż wstyd. I wtedy dziadek Mróz jak zza choinki nie wyskoczy i nie zapyta. Ciepło ci i miło? Ta, ciepło, z nosa mi pociekło. Dawaj szybko te prezenty. Dziadek Mróz aż się w zaspę przewrócił z wrażenia i stamtąd pyta. Ciepło ci, dziewczynko? Dziewczynka podskoczyła, nogami zatupała. A ty co, zamrozić mnie chcesz? Dawaj mi tu zaraz, co tam masz. Dziadek Mróz szybko wygrzebał się z zaspy i tak laską stuknął, że dziewczynkę w bałwanka zamienił. I teraz już ona pewnie będzie tak stała aż do wiosny, a może i dłużej. A dobra dziewczynka sobie święta zrobiła i wszystkim prezenty porozdawała. No pięknie. Więc, przyjaciele moi, zapamiętajcie, prawdziwe prezenty dostają tylko dzieci nieleniwe i dobre. A jeśli wy leniwe i złe będziecie, to prezentów nie dostaniecie.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!